Cześć widzowie, ja tak szybko tylko na wstępie chciałbym dodać i wytłumaczyć, o co tutaj będzie chodziło dzisiaj, a więc ja gram sobie z Cichaczem i z Alxelts, czyli Alxelts to jest nasza wspierająca kanału, także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. I gramy sobie we trójkę na 8 widzów początkowo, później będzie ich 6, bo tam jedna osoba się wykruszyła chyba, czy coś takiego było. Już w sumie zresztą nie pamiętam, o co tam chodziło, ale po prostu będzie na początku więcej osób, później będzie ich mniej. No i również zrobiliśmy tak, że na początku gramy bez żadnych dodatków, po prostu czysta gierka 3 na 8, a w drugiej gierce stwierdziliśmy, że no jest to trochę za trudne i my mamy Infinity kaskę. No oczywiście w Valorancie nie da się tak zrobić, że jedna drużyna ma tylko Infinity kasę, więc dwie drużyny miały. No i powiedzieliśmy tylko, żeby nie oszukiwali i kupowali tak bronie, wiecie, że na przykład jak dwie rundy przegrają i grają, nie wiem, no że przegrali po prostu, no niech nie kupują Vandali, tylko jakieś Stingery oczywiście. Później wyszło wiadomo jak wyszło, bo kupowali co chcieli, wiadomo, ale to tak, było wszystko for fun. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zapraszam was już do oglądania. Cichacz, dawaj smoka na shorta, tutaj o. My na spokojnie, na spokojnie.
Już lecę tutaj, na spokojnie, na spokojnie.
Mida trzeba przejąć i jakoś to wygramy.
Dobra. Wiem, że na pewno idą plecy.
Jeszcze jeden mid. Kurna, do prawej.
Ojej.
Nice. Fake był dobry, więc dobrze, że nie żyje.
O shit. Ja nie wiem, co ja tu robię!
Kupił kewa, kupił kewa, najgorzej.
Nie!
Kupił kewa, kupił kewa.
On kupił chyba!
Skraca, skraca. Dawajcie, dawajcie, do lewej. Zero ma, minus 100, nice.
Minus 100 race.
Nic.
Cofnijmy stąd, cofaj, cofaj, bo tu ktoś na blisko.
Już, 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 już.
Nie ma?
Po drugiej stronie.
Okej.
Ja mi
100 na Sage. Dobra, idziemy na B, idziemy na B. Trzech rotowało za.
To chyba Axel z dwoma osobego imo.
Wiem, że Saga była przy wallu na A. Mam flasha.
Leży, leży.
Nie mam killa, nie mam killa.
Idźcie w B, tam ktoś od maina będzie, uważajcie.
No.
O shit.
Fajnie.
O kurde. Problem.
Dobra. Chodź,
On jest za resem,
Ale się
chodź, chodź, chodź na,
on jest za resem.
skampił Wiktus.
chodź na, chodź na. Na, szybko, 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 szybko. Masz heala?
Nie ma heala.
Nie mam, nie mam.
Dobra, dobra, to biegnij plantować.
Już nie jestem jego fan.
Daj flasha teraz.
No to <laughs> masz flasha na nim.
O kur...
Nie.
Wiktus.
Dobrze! <laughs> Brawo!
Dobra, dostał minus 100, o to chodziło, żeby go nie zabić od razu. Dobra, przetestujemy nowego skina, pierwszy raz nim gram.
No, bo ja go kupiłam specjalnie dla ciebie.
A, okej. Mamy heala?
Mam.
Aaaa! <laughs> Ja czekam od B, bo Raku pewnie skróci, on skraca to B cały czas. Leży ktoś, to Kaeox.
Uważaj,
Leci, leci do nas.
No i... A, no Ruś dał takie wrotki. Ty, co?
O, ona lata, ona lata!
Co? Ej, Ruś, oszukista.
Eee!
A nie, to
Co jest? Ja jej strzeliłem dosłownie heada.
Na chillku. Musimy podejść chyba na szybko, dawajcie.
No. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, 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 nie. Gdzie ten trap?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Rozwal trapa po lewej może jakoś.
Tu jest koleżanka, tutaj.
Nie, zabił mi fake z marketu.
O nie.
Tak na riski poszedłem, no ale...
Poczekaj, poczekaj. To będzie. Góra. Dobrze.
Dobra, Jarzębina się tego nie spodziewał.
Ja mam super info.
Super info.
I to już.
Tak. No ja tego skoczyć nie mogę, jestem jakaś głupia.
Movement konia, movement konia.
Movement konia!
Spokojnie, mają wszyscy low, wszyscy low, zaufaj mi. Last low.
Minus 117 maloła.
Dosłownie ma low, 20 HP, z tym to bejtowałem, ale dobrze wyszło. <laughs>
Gdzie on jest?
No, jest, tam idzie.
Masz go na hita. O nie, dobra, sejwuj, sejwuj.
Gdzie on polazł?
Aaaa! Ale...
Ej, ale dobrze były te fragi, dobre były.
No, ja bejtowałem, że mają low, żebyś się poczuła właśnie, że wiesz, jesteś potężna.
No bo jestem.
<laughs> Prawo, lewo jest, gdzieś chłopie, albo prawo, albo lewo. No dupa, Raku FPS, ty...
O, no to już wiesz, gdzie, nie?
Nie no, Raku FPS jest jakiś potężny. Dobra, bo tu jest problem. Przegrywamy 1-7, nie wiem, czy zauważyliście, ale to jest problem. Raku... A, no dobra. To Raku jest jakimś, nie wiem.
Czekaj, czekaj, on tu idzie. Poczekaj, poczekaj.
Dobra, jeden dead, będzie broń.
Weźmy.
No i... Co to było? Ja tego nie rozumiem.
Ja z nim zostałem już.
No, ej!
Fajnie. Ja żebym.
Dobrze! Dobrze! Ojej, ojej. Dobrze! Uważaj na plecki.
Nie, no kurna.
Oj.
No tak.
A, raszyła, GG. Jakby wam to powiedzieć.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Stój tam, stój tam!
Dobra, Ruś leży. Powiedzmy, że to jakaś zaliczka. Nie, run and gun oczywiście, Raku. To jest najlepsze w świecie po prostu. No ja nie wiem, jak on to robi.
Ma więcej szczęścia niż rozumów.
<laughs> No nie! Nie! Cichacz!
<laughs> Na kosy!
O Boże, cichacz!
Leży. Też potrafię run and gun.
Oni tak trzeba.
A nie, no, że on z Aresa to nie. Nie będzie żadnych honorowych rund.
Poczekaj, wchodzą.
Ej, to chodźmy na B.
Fajnie, że na czat.
Wszystko pod kontrolą na razie, się wydaje.
Na razie tak.
Stówę dostałem.
Nice.
Dobrze.
Leży!
Dobrze!
Let's go!
Ej, co zrobił!
O, w końcu!
Wszyscy tak wjeżdżają na side, chciałem, że czysto, żebym myślał, że to tylko Wik.
Smoka tutaj.
No wiem, wiem.
O kurde.
Chowaj się, chowaj się, bejtuj, bejtuj, bejtuj.
Kochani moi, nikogo tu nie ma.
Jest tam dwóch na mainie.
No i
Nikogo tu nie ma.
Dedam, dedam.
Próbuję śmieci.
Nie! 120. Granat!
Jak zwykle.
<laughs> Plecy skraca.
To... Plecy.
Zabijemy go? Dobra, na chillku. Nie, nie leć, Cichacz, nie leć.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Leży. Leży. Leży.
Nice.
Plecy, plecy.
Plec, plec, no.
Chodź, Cichacz, spajka masz. Jeszcze jeden w tym smoku. Ja pilnuję plecy. Dobra, miał shortiego, ale mamy to.
O, nice, widzisz? No i jest piękny.
Ja mam ulta, to możemy spróbować na C.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Raku FPS wyeliminowany, mamy go. Lecimy.
Tu jest.
Jeszcze jeden close.
Jeden na B.
Mleko mam.
Leży.
Nice. A! Kurna, straszował.
Się śmiesznie męczy. O, aha!
Aj, aj.
Ej, Boże, ten Jarzębina tak się poci.
No on poci się, on chce pokazać klasę w tym meczu.
To... Tak. Ona weszła, widziałeś, widziałeś.
A, dwa heady z Odyna mi dał. Nie pikuj tak, nie pikuj. Rycz.
Nice, Cichacz, dobrze!
Dobrze, brawo!
Let's go!
Ale ja w tej grze nic nie robię. Ale w sumie jestem sagą, mam 6 asyst, tak?
<laughs>
Uważaj, bo...
No i to najdę rzucają czasami. Właśnie.
No, czasami. Czasami.
Postawił Soneida. Raszuję, raszuję. Nice. Leży. Dobra, leży fake, jest na spokojnie, nice. Cofniesz? Ja w B się kampię, już jeden CT wychodzi. Zbejtujcie, że dopiero dobiegacie, to ja go zabiję. Leży.
Stoi tu.
Dają.
Jeden dead. Nie, no złapało mnie to gówno. Raszują C, dużo raszują C. Ja wchodzę bez cichaczem, na pełnej. Jest top, jest top. Leży dwóch. Dawaj, res, szybko.
Gdzie?
Lecisz. Tu po lewej. Rezuj, szybko. Lecimy, po wygraną.
Demacja.
Tu, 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 tu.
Plecy.
No nie, dasz radę, proszę.
Nie dam rady. Dam radę. Dam radę.
Dasz radę, dasz radę.
Dam radę!
Jest!
I nie zabiłem, ale dałem radę.
Whatever.
Jest! Dobrze, dobrze.
Jest dobrze.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi, otwórz drzwi! Odpalamy machinę, cichacz! 3, 4!
Dobra!
No i dupa minus stoi. Leżę. <laughs> <laughs> Ale timing, Cichacz.
Chcę zrobić taktyczne plecy.
Oj tak, baby.
120 z tym Odynem. CT idzie.
<laughs> Oj tak, baby, Cichacz, ty się go...
Zultuj to fake.
Kosa, kosa, kosa. Zabiłem ciawka, więc jest chill. Dobra, zabij go.
Ups, na plecach.
No przynajmniej to.
Pod B, pod B, pod B, pod B, pod B.
To weź ucieknij, ucieknij gdzieś tam.
Uciekniam, uciekniam, uciekniam.
Dobra.
O, jak oni biegną we trzech, jak ktoś to zobaczy, to przecież to jest nie do wygrania. Ale był potencjał na wygranie tego.
Blisko.
Tak blisko, a tak daleko.
Jarzębina to noob.
Było fajnie. Było fajnie.